Dobra, zacznij, dobra, zacznij.
Świnia przeskoczyła.
Wypierdalaj!
Dobra, już zaczynam, już kurwa włączam. Dobra, przestawię cię proszę.
Dzień dobry, dzień dobry, mam na imię Stefan.
Pierwszy.
Jestem Minecraftczykiem, od wielu lat gram w Minecrafta zawodowo.
Dobra, spierdalaj następny.
Jestem Sukcesu, a moje prawdziwe imię to Klocuch osiem.
Nie, no jestem.
Przedstaw się ty!
Jestem Archie, kurwa.
R, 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 R.
Archie, dobra. Nie, kurwa.
On jest zawodowym graczem Minecrafta.
W, nasz, w naszej serii, w naszej serii Minecrafty będziemy pokazywać,
Będziemy pokazywać, jak się pcha świnie w dupę.
jak przetrwać, jak, na, jak nałożyć marchewę i ujeżdżać świnię.
Kurwa. A, lubisz to, różowa świnko.
Nie. Pokażemy wam, jak się kurwa nie gra w Minecrafta, nie.
Zaczniemy od przetrwania, zbierzemy, zbierzemy wszystkie potrzebne
I będziemy zbierać materiały,
Dobra, to zbiera...
surowce.
bo jutro będziemy budować dom.
Na, począt... Na początek najważniejszy materiał to zbieramy dirta, bo z dirta się wszystko robi, to...
Z dirta zrobimy nasze pierwsze drewno. Dom nasz pierwszy zrobimy.
A teraz coś dla humoru, bądź cicho, cicho.
Drewno z dirta!
Sutka.
Daję, dajesz ten, teksta dajesz z wąsem.
Gdyby mój pies miał...
Sutkes, gdyby mój pies miał ryj jak ty, ogoliłbym mu dupę na łyso i nauczył chodzić od tyłu.
Ale koci! O Jezu!
Powtórz jeszcze raz, bo się krzywo oplułeś.
Wyłączył cię. Dobra, mamy już wystarczająco dirtu, żeby, wy, wy, żeby sporządzić
Czekaj, bo...
Dawaj to od razu idealnie.
wszystkie potrzebne nam narzędzia do wykonania eliksiru.
Nie, ja jeszcze dirtu nie mam!
Ten jeszcze, ten jeszcze nic nie zebrał, nie.
Czekajcie!
Ty, bo...
Mam pięć drewna!
Nie, ten, nie...
Dobra, ja już zaczynam robić już nasz pierwszy dom.
Nie, nie, włą, nie włączyłem, nagry, nie, nie włączyłem e, ile czasu już nagrywamy.
Jebać.
Jebać to. To znów będzie kurwa godzinę.
Dajcie mi trochę dirtu!
Spierdol.
Widzicie, tu zacząłem robić pierwszy dom.
Tutaj zaczynamy już się chamstwo!
Robimy pierwsze fundamenty, które są potrzebne do przetrwania.
Wypierdalaj, Kaktusie, na świat!
Ponieważ zbliża się noc, a creepery panują wszędzie.
Spierdalaj stąd!
No idź ruchać świnie.
Nie bijcie się na tą chwilę.
Spierdol.
Nikt mnie nie lubi!
Noc się zbliża.
Nie. Pa, jaki tutaj design kurwa drzewo w domu. Ja pierdolę.
Będziemy zbierać materiały do następnego odcinka budowania hacjenty.
A jaki tutaj design kurwa.
Chodź tu, świnio, wyrucham cię. Mocniej, mała.
Ja się już ukryłem.
Sini kutala.
Sini sutasa. Dobra, czekaj.
Lubicie stać sutki?
Pokaż im pierwszy nam dos- dom. Tu jest nasz garaż na skrzynki.
Ale ją przypchałem w drzewie, teraz... O, zdechło.
<laughs> Za mocno ją pchałeś w dupsko.
Tu jest, jest nasz garaż na skrzynki.
Obejrzyjcie sobie.
Czemu mi kurde łuk craftinga zajebałeś?
Bo tam jest nasza skrzynka z materiałami.
Widzieliście kiedyś
Gdzie są materiały?
Czekaj, bo ja...
Dawać mi deal.
A i zrobiłem cukier.
Ja zrobiłem trzy kilofy, dobra, idziemy do...
Ej, przywołajcie mnie, bo się zgubiłem, a zaraz creepery będą latać.
Idziemy na plażę.
Nie, idziemy jaskini szukać i, i kobla, u kobla.
Dajcie mi kilo, kilo.
Idę po trzcinę. Mam trochę trzciny.
Wow.
Ale dajcie mi kilo z żelaza albo z dirtu.
Zdierto chujo.
Co można wykonać z cukru? Kanapkę jakąś?
Cukru można wykonać Coca-Colę.
<laughs> Zombie, idziemy mu wpierdolić. Wpierdolić. W zbroi, ty, jaki koksu.
Chodźmy sobie znaleźć kopalnię.
Zaraz nie zajebie, ty ja...
Chodź ty kurwo! A zajebał go suta!
Mam kopalnię!
Rozkur... Rozkurwiły mnie.
Mam wungiel!
W bungierku.
<laughs> Zbieraj węgiel!
A, to chyba pająk! Skitrałem się! Jestem w jakiejś dziurze!
A!
O nie!
Nie, nie. Następny <laughs> skitrał się i is dead.
No co ty szmato chcesz ode mnie?
Słaba była kampa! Snajper mnie zajebał!
Kalofa myśli, że w kalofa napierdala.
No i znowu, a to ty!
Kanabis. Kanabis poszło.
Chodź, dziwki ci zakurwie. Chodź, wyliżę ci sutka. Mała? Klęknij! Klęknij!
Mała to swoja mała!
Kurwa snajperzy!
W następnym odcinku dołączy do nas kolejny do klubu sutasów Suten Somes!
Sutas. Sutas. Sutas sones, ja pierdolę.
Będzie nasze... O jest! Jest kurwa chuj na drzewie! Uciekaj!
Ale mu, ale mu wyjebał.
O!
Zaszedł mnie od tyłu!
Ale lubisz, żeby cię od tyłu, lubisz to lubisz.
Chodź, pajączku, chodź!
Spierdalaj na drzewo, kurwa, pas.
Bastian. Ale go nakurwia! Ale go...
Przywołajcie mnie do siebie, ej.
Spierdalaj.
Do mnie go przywołaj. Co? A, zajebał go.
Ah, mam oko pająka.
A gdzie tam też
Świnio!
Mam oko pająka plus, uleczę sobie glebę na plus dwa.
Micho! Dobra, więc tak. E, jak nie, jak nie mam dużo jedzenia, to trzeba się to...
W tym odcinku kończymy już, kurwa.
Mm, e, trzeba to podzielić między nami, więc e, opierdolę wszystko sam.
Chodźcie panowie do kopalni!
No.
Chodźcie do kopalni.
Opierdolę wszystko sam, a wam dam e, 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 dirt, dirtu kurwa trochę.
Mogę, możecie zjeść moje, możecie zjeść kanapę z klipą Wielkiego Johna, jak chcecie.
Może też być. O, tu jakiś dziwka, masz trochę dirta, masz trochę, dziwko.
Marcino. Daj wpierdolę sobie.
Pierdol się.
Przywołaj mnie, przywołaj!
Zombie! Zombie! Nakurwiam mu!
Pająk mnie zajebie.
Ej, jako...
Przywołaj Stefan, tego.
Czekaj, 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 czekaj. Ale ma kurwa parówę.
Ło, ale zajebałem pająka.
A, ale, ale ma parówę na nosie. Ja
A właśnie, w następnym odcinku do, dołączy do nas Subkensonem i będzie naszym architektem.
Ale będzie parówę nam ssała, nie? Chciałbym ktoś...
O, Hanson tutaj.
Nie bij mnie, mam jedną żytko.
Bije od tyłu mnie! Co za... O, na ostro, kurwa, na ostro!
A, nie bij mnie, mam jedną serduszko. Zostaw mnie.
Creeper idzie! Wyp... Pierda... Ja pierdolę.
Wysadził cię?
No.
To y, nasz odcinek się właśnie kończy.
Nie, jeszcze nie!
Czyli tak, e, dobra.
Zróbcie lawę, zrobimy skok na Małysza!
To był pier... To, czekaj.
Gdzie jesteś? Przywołaj nas do siebie.
Nieźle teraz nagrywamy, jak jest noc. Niedługo się dzień będzie robił, bo dzień trwa sześć minut.
Przywołaj nas do siebie.
Cały dzień trwa dwanaście minut.
Przywołaj nas do siebie.
I żelazny miecz! Co za kutas!
To jest właśnie specjalista Minecrafta, Minecrafta.
Ja pierdolę, pierdolił.
Ktoś do mnie nakurwia.
Przywołaj nas.
No i jest już kurwa koło ciebie, nie widzisz?
To jeszcze raz przywołaj.
Jest koło ciebie, no.
Ale ja zginąłem.
To jest tam w dziurze jestem.
Ale nie widzę tego.
Mnie przywołaj.
Ej, dobra, chodźcie, bo musimy kończyć. O jest, widzę, widzę cię, widzę cię.
Dobra, chodź, spierdalam, idziemy na drzewo tam.
Ustawiaj T N T Sony.
Nie ustawiamy T N T! O, tu jest nasz domek.
Do domu będzie bezpiecznie.
Wbijamy. Przez dach, kurwa.
No kurwa, wyjebało cię. Zamuruj to teraz.
Liż, liż mi pałę. Patrz. Liż mi pałę.
Ja tu będę spał.
Uuu. No ja, tu tamty się zgubi, no chodź tu. No.
Dobra, kończymy nasz odcinek.
Pożegnać się kurwa pięknie.
Na następnym zrobimy materiały i będziemy budować dom. Na razie!
Cześć.
Chodź tu, kurwa, gwałcę cię!
E, dobranoc.
Mocniej, mała!